Built an empire of sound as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built.
No, z tej strony PandXB i dzisiaj nagrywamy Robloxa. Przepraszam, jeśli wam ścina. Niestety mam słaby internet. Dzisiaj będziemy tak będziemy próbować obrabowywać muzea, banki. Będzie dużo aresztowania nas, no ale trudno. Oj. Kościół, gdzie ten? To jest jakby Polska. Jeśli chcecie ze mną pograć, to możecie ze mną pograć. Wpadajcie też na niego na kanał, później podam wam w linku, w opisie. Link do jego kanału macie w opisie. Okej. Subcio. A więc tak. No jedź, jedź. Jedź do tego muzeum. No. I dzisiaj będziemy obrabowywać, czajcie? Będziemy dzisiaj obrabowywać i obrabujemy. A więc tak, jesteśmy już tu. Idziemy, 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 idziemy. Szybko, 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 żeby nas policja nie złapała, bo my tego nie chcemy, prawda? Hi, hi, hi. Bum. Oj, było blisko. Było blisko. Było blisko, było blisko, było blisko. Było blisko. Ja zawsze od razu na to idę i tyle się nie owalam. Chyba że pójdę sobie też. Od razu na to sobie pójdę, co mi tam. O, biorę diamencik. Co jest? Okej. Się nie zabiłem. Okej. No i robimy to, robimy pyk, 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 pyk. Oj, a! Aj, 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 aj. Dobra, ucieknę. Już? Już? A! Uciekaj. A, dobra, tym uciekamy, tym główienkiem, okej.
Chyba szybko, ale jestem badziewny, szybko. Tak, no dobra, robimy to, robimy to. I to był, moi widzowie, pierwszy dobry napad, bo inne napady kończyły się na przykład tak, że w jubilerze mnie zostawiali i w ogóle, więc widzimy się po przerwie. A więc widzimy się po przerwie. Witam. Jesteśmy w bazie i chcemy właśnie, no. To też jest Polak, mój kolega. No, już idziemy, idziemy, idziemy szybko, szybko. Ile zdobywamy? 3500. I idziemy jeszcze raz. No, jeszcze broń trzeba zdobyć. No, on ma Lamborghini. Oj, poczekaj. Gościu, poczekaj, poczekaj. Bo mi się tu shotgun wziąć nie chce. Jakby co, to ja gram na telefonie, więc nie zwracajcie uwagi na to. Okej. Widzowie, widzimy się, jak pojedziemy już do banku, czy tam do muzeum XD. No i widzowie, okazało się, że robimy napad na... O, a więc tak. To się okazuje, że robimy napad tutaj, no więc szybko. No, szybko, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, szybko, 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 szybko. Dobra. O, chodź, chodź, wyskakujemy stąd, czy co? Nie. Kurde, zostałem tu. Wow. Jest. Jej. Jest. Uhuhu. Więc już się wzbogacam razem z nim. Dobra. Widzimy się w następnym. Widzimy się, gdy znowu obrabujemy. A więc moi widzowie, weszły nowe plany. Na razie robimy małą przerwę. Na razie zrobiliśmy taką mini, mini przerwę. O kurde, uciekać stąd. To jest baza wojskowa. Zrobiliśmy mini, mini przerwę. I za chwilę znowu pójdziemy obrabowywać. A więc znowu jedziemy do muzeum. Była mała przerwa. No, jedziemy do muzeum i znowu zobaczycie fajną akcję.
Oj, oczywiście jak widzicie ten film, to prosiłbym was o skopiowanie linku, o udostępnienie innym osobom. Poproście te osoby, żeby dały mi suba i w ogóle lajkowały moje filmy bliska, bo na moich filmach nawet jest ciekawe, dla mnie przynajmniej. Jeśli mam jakieś lagi, to naprawdę przepraszam. Gram na telefonie w różne gry, bo komputera nie mam. Ała! Poparzyłem już się. Super. Ja to biorę, ja to biorę, ja to gościu biorę. Ja chcę to, ja chcę to. Kurde, nie wziąłem. I czemu ja się parzę? No ej. No i mój gość zginął. On padł, on padł, ja nie padnę. To dla was, widzowie, pamiętajcie. Oj. To dla was, widzowie. To dla was. Nie zginę. Nie zginę. Zginąłem! I w bazie zostałem zaaresztowany. Dziękuję za oglądanie. Do widzenia. Miłego. Cześć.